Serwus, to będzie dobry wszystkim bardzo gorący, bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta. Słuchajcie, witam was najserdeczniej, nasza seria oczywiście z Minecraft na modach. Łapkujcie, subskrybujcie, my słuchajcie, nie będziemy tutaj już nic mówić, tylko po prostu no, lecimy z tematem, ponieważ mamy dużo tutaj do zwiedzenia, e, więc nie będę tutaj, że tak powiem, marnować czasu na głupoty, także no, zostawcie łapkę, mam nadzieję, że wszyscy ją zostawili już. Ja myślę, że nie muszę przypominać, bo już wszyscy łapkują, wszyscy subskrybują i... O, co to jest? Okej. I ten, nie muszę po prostu o niczym przypominać, także no. E, no i też wbijajcie na, na mój sklep, na Instagrama, wiecie o co chodzi, nie? Takie tam linki, słuchajcie, wszystko macie w opisie po prostu. E, I co, no jak jesteście prawdziwymi widzami, to wtedy mnie wszędzie obserwujecie, także no, zapraszam najser-, najserdeczniej. Więc tak, my sobie oczywiście musimy tutaj wyrzucić wodę. Jest już troszeczkę ciem-, ciemno, co ja gadam, i późno po prostu u mnie w realnym życiu, <laughs> kiedy na to nagrałam, bo jak mówię, no, nagrałam parę odcinków pod rząd na zapas i co? I jakby mogę mówić troszeczkę ciszej, ale mam nadzieję, że mimo wszystko będzie, słuchajcie, spoczko. I ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Jak mnie denerwują te szkielety, jakby to jest zawał po prostu, nie? Bo ja się tego nie spodziewam nigdy. I to jest troszeczkę przerąbane, okej, to była nietrafna świeczka. E, czy tutaj coś będzie, jakieś diamenty? Ja tutaj liczę, że oczywiście coś zdobędę jeszcze, jakieś fajne diamenciki czy cokolwiek. Ja tutaj najchętniej wszystko, kurde, pozdobywała. Uj, miałam jakiegoś ten laga. Wszystko pozdobywała, ale... Yy... No nie ma opcji. Tu jest po prostu tyle rzeczy, to nie są diamenty jak coś. No nie wiem, gdzie mam iść po prostu, to jest tyle tych rzeczy, że kurde, no nie wiem po prostu widzowie, totalnie... Jejku, już myślałam, że tam będzie lawa czy coś. Ja po prostu nie wiem. Gdzie mam... Co to jest? Nie wiem, co to jest, ale mamy od tego <laughs> emeraldy. E, dwa w sumie, okej, spoko w sumie. E, całkiem okej. Okay. Lecimy do góry, może tutaj coś będzie. Widzę, że tu jest kolejne w dół. Który to jest w ogóle poziom? No siedemnasty, troszeczkę za wysoko na diamenty. Nie wiem, czy mam kurde to na przykład zbierać. Jakby... A, takie żelazo, wiecie o co chodzi, to nie jest nam jakby jakoś mega potrzebne. Znaczy jest potrzebne właśnie, ale mi się strasznie tego nie chce zbierać. I cały czas słyszę jakieś dziwne dźwięki, to jest troszeczkę przerażające. Nie wiem, czy wy to też to słyszycie? Powinniście coś słyszeć, jest muzyka pewnie w tle, ja tego tak też nie montuję do końca, wiecie o co chodzi. Ale coś tam powinniście słyszeć i to jest mega dziwne w sumie. Dobra, lecimy sobie takim parkurem malutkim. Dobra, aha, tutaj byliśmy przecież, to po co ja tutaj idę w takim razie? Bez sensu, więc musimy gdzieś iść w miejsce, w którym, w którym nie byliśmy. Także lecimy, słuchajcie, szybciuteńko. Dobra, może sobie po prostu porozwalajmy te rzeczy, bo to się nam zawsze do czegoś przyda. Um, tam nie byliśmy, także tam możemy sobie pójść. Musimy uważać na to coś, bo to jest przerąbane. Okej, chyba stamtąd dochodzą te dziwne dźwięki. <laughs> Także już nie wiem, czy ja tam chcę iść, widzowie. Teraz to już nie chcę. Teraz mogę iść sobie gdzie indziej. E, nie mam takiej potrzeby.
Okej, ale to nic nie ma. To są płonące, na to trzeba uważać, bo one jak się w nie wejdzie, to będziemy płonąć. Także wolę, słuchajcie, tego nie robić. W ogóle denerwuje mnie to, że to jest pełno lawy, ale tak ciężko, słuchajcie, o diamenty. Jakby to jest takie wkurzające. Ja bym naprawdę mega bardzo chciała już diamenciki jakieś sobie zdobyć. To by było po prostu coś. No ciężko, jak widzicie, bo tutaj nic nie ma. Czy to jest, już myślałam, że to jest ametyst, ale to jest jakiś lit ore, więc to jest to słabsze. Także tego zbierać nie będziemy. Okej, tutaj nas nie było. Znaczy w sumie byliśmy, ale nas nie było. No wiecie, o co chodzi. Więc zbieramy sobie ten żelazo. Tutaj jest coś ciekawego, to jest złoto, ale złota raczej nie będziemy zbierać. Tu raczej jest wszystko oświetlone świeczkami. A tutaj diamentów nie ma, ale tu jest ten ametyst. O, i tu jest ten ametyst. Dobra, słuchajcie, ten ametyst zbieramy, bo mi się wydaje, że będzie lepsze niż, yy, niż cokolwiek innego. Także słuchajcie, zbieramy go sobie. No jest zawsze stąd, widzowie. Ile tego mamy? jedenaście ametystów. Wydaje mi się, że to jest spoko ruda, chociaż jest jej tutaj dość sporo. <laughs> Także w sumie nie jestem pewna teraz tego. Ale jakoś tak pamiętam, że to było dobre, ale nie wiem, bo jeszcze oczywiście nie czytałam komentarzy z tamtych odcinków, dlatego że nagrywam to wszystko w piątek. A wy macie chyba ten odcinek w poniedziałek. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna też za bardzo. Bo słuchajcie, no nie wiem, nie, ja już, ja już się po prostu zgubiłam w tych filmach. dziesięć filmów w ciągu jednego dnia. Jest to całkiem sporo, e, ale słuchajcie, jakoś sobie poradziłam. Znaczy jeszcze sobie nie poradziłam, jeszcze zostały mi trzy filmy do nagrania, ale damy radę, widzowie, nie, nie, nie ma co. Dobra, lecimy do góry w każdym razie. E, robię sobie tutaj takie przejścia, dlatego że chcę mieć cobblestone, bo tego kobla w ogóle nie mamy. O nie. Nie zdążymy. Po nas. Wiedziałam, wiedziałam. Jeszcze najgorsze duszki. Dobra, ale to dobrze ugraliśmy, widzowie. Jestem po prostu tak mistrzem w tę grę, że to jest niemożliwe. Ale dobra, teraz już, już się nie czuję zbyt pewnie. A, najgorzej, najgorzej po prostu. Tu jest w ogóle ten. Emeraldy są, a ja tego nie zauważyłam. Dobra, dobra, dobra. Easy, easy. Musimy najpierw, kurde, zabić, wiecie co? Musimy uważać. Ała, dostałam. O nie, o nie, musimy szybko. Szybko, szybko. Szybko. Ja pierniczę, to, że ja żyję, to jest jeszcze po prostu to jest niemożliwe. Naprawdę, to jest niemożliwe. Szybko jedzmy. Czemu nie mogę nic jeść? Denerwuje mnie to, to, te modyfikacje są straszne niektóre. Okej, dobra, to jest przerąbane. Jakby, na, nie, nie zno... Aj, ej, ej, dobra, to jest bandaż. Patrzcie na to. Zarąbiste to jest. Dobra, słuchajcie, zarąbiście, że takie coś jest, dobrze wiedzieć. E, to nam chyba się nie przyda, to sobie odłożymy, zabierzemy sobie kilof. Dobra, chyba że możemy już iść. Już jestem przygotowana na takie, takie, słuchajcie, dziwne momenty. Oczywiście zrobimy sobie schody, żebyśmy mieli, jak mówię, słuchajcie, więcej cobblestone'a, dlatego że go w ogóle nie mamy. Więc musimy, słuchajcie, sobie nazbierać takich, wiecie, podstawowych po prostu surowców, bo tego akurat nam brakuje. E, także no. E, i tyle chciałam powiedzieć. Dobra, idziemy do góry, tędy, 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 tędy i tędy.
Będzie jeszcze jakaś enchantowana. No nie, ja nie mam łuku, żeby ją na odległość. Uuu, jak ja się boję, widzowie. Ja pierniczki. Dobra, teraz. Ała, dostałam. Szybko, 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 szybko. Okej, jest za... zabita jest. Nie wybuchnie. Ona mi tutaj coś dała, nie wiem, co to jest. Ja to chcę zabrać. Creeper chyba się przeteleportował. <gasps> Mieczyk jakiś lepszy. Dobra, nie wiem, co to jest ręcz, ale okej. I co to jeszcze jest? Scroll of coś tam. Okej, to sobie też zabierzemy, to się może przydać. Okej. Upsi. Ale dostałam odrzut. Yo. Dobra, w każdym razie zebraliśmy dosyć sporo fajnych itemów teraz. <laughs> To było dobre w sumie. Dobrze, że nam się to udało i że przeżyliśmy, bo mogło być, słuchajcie, nieciekawie. No nie ukrywam, że nie, ale no mogło być różnie. Ale na szczęście jesteśmy mistrzami w tą grę. Wiadomka. Lecimy, słuchajcie, teraz tak, do góry tutaj tędy, ponieważ tutaj, no, to był nasz cel, prawda? I tutaj było to coś. Ale tego już nie ma. <laughs> Więc bierzemy ten ametyst, którego jest dość sporo, to chyba nie jest jednak fajny, a nie unikatowe. Skoro tego jest i tak dużo, patrzcie, no po prostu na każdym kroku, a myślałam, że będzie coś fajnego. Ale jak to tak się powtarza, <laughs> chyba że mam jakiegoś wyjątkowego farta. Możemy sobie sprawdzić, na inter- znaczy nie na internecie, tylko tutaj, zobaczcie. Ame... Aha, ane. Ame... Ty... Okej, mamy mieczyk. siedem ataków. Ten ma ile? sześć. No to jest niewiele lepsze. Niewiele lepsze niż żelazny, a diamentowy... Taki sam jak diamentowy jest w sumie. Nie ma niestety z ametystu zbroi. Eee, Okej, to, to jest takie easy. To my sobie możemy mieć taki od tak, taki miecz. Szkoda, że nie ma możemy zbroi zrobić, bo akurat zbroja by nam siadła. To jest fakt. To jest, słuchajcie, zdecydowanie fakt. Eee, a niestety nie można z ametystu zrobić zbroi, a szkoda, bo to, to jak mówię, to by się nam przydało. Dobra, zbieramy, słuchajcie, to żelazo. I myślę, że ten odcinek będzie jakiś mega długi, e, bo jeszcze, bo chciałabym w sumie coś porobić innego w następnym odcinku, a nie, nie, nie kopalnia, bo w sumie przydałoby się już coś poeksplorować, coś takiego. No, nie no, w sumie nie, nie możemy tak zrobić, bo zależy mi na tym, żebyśmy mieli dużo, słuchajcie, itemów. Bo to nie możemy tak zrobić. Musimy teraz, słuchajcie, mieć jak najlepszy level, żeby, słuchajcie, ogarnąć wszystko, mieć dużo diamentów i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, jakby to jest ważne. Żeby się jak najlepiej po prostu uzbroić, no i potem mieć, słuchajcie, easy peasy z bossami. Także teraz, słuchajcie, robimy to, bo no nie ma co, ewentualnie po odcinku po prostu jeszcze sobie troszeczkę pokopię coś tam e, i mam nadzieję, że też będzie gitarka. E, no i potem będziemy mogli, słuchajcie, na jakieś bossy. Kto wie, byłoby w sumie całkiem spoko. E, I zastanawiam się też, czy dla was nagrać, nie nagrać odcinka jednego chociażby z Amonga. Taką, wiecie, taką, tak ostatni odcinek, czy coś takiego, żeby nie było, bo wiem, że tam dużo osób ubolewało nad tym faktem, że tego Amonga już nie będzie. No z mojej strony mi się już ten Among znudził strasznie i chyba poczeka na jakąś aktualizację taką potężniejszą. Co to jest to czarne?
A to jest nic, okej. E, także no, no ale no tak to no nie wiem, możecie dać, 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 znać, znać w komentarzu, czy byście chcieli, czy nie. Bo w sumie mnie to interesuje całkiem. Czy wolicie Minecraft oglądać, czy też Amonga tutaj, bo wiem, że no teraz ten Minecraft tak średnio jest oglądalny. No ale nie wiem, no zobaczymy. E, napiszcie po prostu w komentarzu swoje zdanie i tyle. Ja bym chciała kurde jakieś diamenty znaleźć, to by było spoko całkiem, także liczę na to, że jeszcze jakieś znajdziemy, wiadomo, mamy dziewięć. E, to nie jest mało, no to jest mało, to jest tragicznie, widzowie, ja nie stać na coś więcej. Tylko że nie gdzie iść, teraz niby to jest takie to wszystko duże, ale jednak ciężko się tutaj porusza. Ale okej, widzę, że już tutaj znaleźliśmy nowe miejsce, mamy, słuchajcie, emeraldy. Nie wiem, po co to zbieram, no w sumie no na wymianę, słuchajcie, jedynie co z jakimiś N P C. W ogóle dużo tych emeraldów tu jest, strasznie dużo, patrzcie ile tego... O, jeden emerald, słuchajcie, to już mi się nie opłaca po niego iść. Mamy ich siedemnaście aż, także to jest strasznie dużo. Także myślę, że spokojnie. Weźmy też troszeczkę sobie więcej węgla, bo to węgiel akurat jest mega potrzebny. Ale to sobie walimy. Oj, widzę, że tutaj mamy problem, bo... Bo, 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 bo co? Bo nie mamy tego. Ale sobie zrobimy teraz chyba diamentowy. Chyba że nie diamentowy, tylko ametystowy. pięć, a, dobra, jeden przecinek dwa speeda. Chyba jest okej, nie? Z tego ametystu możemy sobie zrobić właśnie takie, słuchajcie, rzeczy. Okej, wiecie co ja sobie zrobię w takim razie ametystowe, słuchajcie, ten, e, itemki. Okej, jeszcze zamiast tego to to. To sobie możemy wywalić. Okej. Nie wiem, czy to jest dobre i to jest dobry pomysł, ale wydaje mi się, że tak. Okej, i tyle, słuchajcie, wystarczy. Więc tak, zbieramy sobie jeszcze troszeczkę węgla. Bo ten węgiel to też jest jednak mimo wszystko, słuchajcie, ważna sprawa, bo bez niego to ani rusz. E, wiadomka, żelazko jeszcze. Troszeczkę sobie, ile mamy tego żelaza? Stak ponad. I gdzie jest drugi? No, półtora staka, to jest w sumie dużo. To tak dwa staki żelaza, dwa staki węgla. I byśmy mieli już chyba wszystko, jeżeli chodzi o to. Ej, nie mamy pochodni? Już mamy, dobra. Eee, I byśmy mieli wszystko, jeżeli chodzi o to. I coś jeszcze? No i oczywiście te diamenty fajnie byłoby, byłoby znaleźć, bo z diamentów to byśmy sobie zbrójkę zrobili po prostu. No i ametystowe ża-, narzędzia, skoro są one na równi na tym. Z, skoro są one na równi e, razem z diamentowymi narzędza-, narzędziami. Chyba że coś tam się różni, to nie wiem, w sumie możecie napisać. Może się nie przypatrzyłam czemuś. Także dajcie koniecznie znać, ale myślę, że fajne. Może wytrzymałość jest inna w sumie ich. Minus piętnaście dig speed, minus piętnaście attack speed. To nie wiem, o co chodzi. Ale możecie mi dać znać w sumie w komentarzach, jak to się realnie odbija na wszystkim. Dobra, widzę, że tutaj będziemy mieć zabawnie całkiem. No to lecimy oczywiście. Dobrze, że mamy w sumie ten... Ała, coś chyba mi z plecy dostałam. Uuu, płonący ten. Ktoś sobie wszedł w kwiatuszka, słuchajcie. <laughs> Zdecydowanie, dobra. I tutaj mamy urnę. I wow, to jest fajnie, słuchajcie, dobra, to jest akurat spoko opcja. Niektóre fajne są rzeczy w tych urnach, ale nie zawsze zauważyłam, że tak jest. Ale spoko w sumie, taki, taki mini, słuchajcie, dodatek, mini prezencik od kopalni dla nas. W sumie nie wiem do końca na, tym, na czym polega ta urna i czy to na nas jakoś wpływa, bo w sumie to też możliwe, że tak jest. Bo bez sensu to by było, że to jest tak wszystko za darmo, wiecie o co chodzi, no ale może akurat. Także no ja się cieszę. <laughs> Ja się po prostu cieszę na razie. Dobra, zbieramy węgiel, okej, gitara.
Lecimy tutaj w ogóle pewnie jak to nagrałam, to już, znaczy jak, oh, jak to już rzuciłam, to jestem już po egzaminie z historii, czyli mam już wakacje oficjalne. Ja nie mogę, ja już chcę, po prostu czekam na to. Co prawda nie uczyłam się na tą historię w ogóle i nie zamierzam też zbytnio. Eee, no ale wiecie, ten, no ale, ale fajnie by... Co to było? Czemu to znikło? To było mega dziwne w sumie. Tutaj będą jakieś diamenciki. I wish. Please. Kurde, czemu ja nie zbieram tej wody? Jakby czasami tak się zapomni, nie wiem dlaczego, czego to jest wynikiem. No nie, no mi się tam nie chce aż tak jakby, wiecie, no, wchodzić gdzieś w głębie, słuchajcie, tego wszystkiego, więc nie będę, słuchajcie, robić z siebie pajaca, że tak powiem, i tak robić. Tylko po prostu na chillku sobie znajdziemy jakieś diamenty, które widać. Okej, ametyst zbierzemy, bo on się, jak mówię, wydaje mi się, że on jest okej po prostu. Także mimo wszystko go zbieramy, okej. Widzę, że tutaj są jakieś problemy. Dobra, czekajcie, wywalmy to, bo to się nam nie przyda. I lecimy, słuchajcie, dalej, widzowie, lecimy dalej. O nie, już myślałam, że nam zginie świeczka, ale przeżyła jakimś sposobem. No nie wytrzymam. Już myślałam, że i tam wpadnie to wiaderko. Ja już byłam załamana. Już po prostu byłam załamana sobą. Dobra, nie wiem dlaczego tak się dzieje, to jest dziwne czasami. Te modyfikacje są takie, nie wiem, czasami mnie wkurzają. Okej, czy tam coś będzie? Nie wiem, czy nam się tam opłaca iść, bo tam jeszcze jeden było lawa, gdzie, gdzie tego nie, no, nie, nie sprawdziłam tam. Także ja bym wolała to sprawdzić i zebrać przy okazji na przykład tutaj ten węgiel, bo no ja mówię, chciałam te dwa staki, słuchajcie, uzbierać na niego. Już mamy chyba dwa staki, więc teraz lecimy po trzeci. A węgiel, tak jak mówię, no jest mega przydatny, także sobie go po prostu pozbierajmy jak najwięcej. Ja bym w ogóle najchętniej jakiegoś live'a zrobiła, tylko że teraz raczej to się nie stanie, bo taką mam mini przerwę, jeżeli chodzi o SocialMedia w tym momencie, w sensie jak to oglądacie. Także no, ale potem to myślę, że możemy na spokojnie coś ogarnąć. Tam jest diament? Chyba nie, chyba to jest coś innego. Tak mi się coś wydaje. Bo nie wiem, no nie wydaje mi się, to nie wygląda. To nie jest zbyt niebieskie, więc to chyba nie jest diaks. Ale tam coś może być. Dobra, zobaczymy. Zróbmy sobie tutaj. Nie, tam jest... To też jest inny kolor. Kurde, denerwuje mnie to, że to jest tyle tych rud. I ja nie wiem, co jest diamentem, a co nie. To jest takie mylące strasznie. Okej, to jest ametyst przynajmniej. To go sobie zbierzmy. Okej, dobra, tutaj nie ma nic. No i tam, tam byłam, tak? Ale tutaj jeszcze nie było mnie. Tu jest coś, nie wiem, no kurde, tam jest coś zielonego. No nie chcę mi się tam iść tak daleko, bo to jest też, słuchajcie, jest czas. A mi się po prostu tak średnio chce. Więc polećmy może w tamtym kierunku. Mm, tym wcześniejszym, co chciałam iść. I miejmy nadzieję, że tam, słuchajcie, coś znajdziemy. Byłoby przynajmniej fajnie. Także tam po prostu pójdziemy sobie gdzieś tam. Okej, co tu się stało? <laughs> Widzę, że tu był jakiś też tu bug i lag. Często, słuchajcie, są tutaj lagi, dlatego że... No, myślałam, że to jest diaks. Dlatego, że... Yy, tu jest strasznie dużo tych modyfikacji. Okej, bez sensu ta świeczka. Spoko, Milki, spoko, spoko, lecimy dalej. Dobra, jesteśmy w ogóle pod moim domkiem idealnie, w sensie pod miejscem na dom, bo w domku to raczej... Przepraszam. Gdzie jest moja woda?
Aha. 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 Okej, widzę, że musimy sobie zdobyć nową wodę. Dobrze, że to jest dosyć sporo. Dobra, no ej, no gdzie jest ta woda? Jak ona da-, płynie daleko. Ja pierniczę, myślałam, że to będzie gdzieś blisko. Ona jest tak daleko. Dobra, pójdziemy po nią, no bo kurde. A nie mamy pochodni w ręce. Mamy, mamy jakieś pochodnie w ogóle teraz? Chyba nie. To, to sobie w takim razie szybciutko zrobimy. Okej, dobra, fajnie, Milki, niezłe pochodnie. A na razie tyle wystarczy, dwanaście pochodni. Co jest? E, no kurde, dobra, nie chcę mi się tam iść tak daleko, ja pierniczę. Serio, wszystko, wszystko to jest utrudnienie po prostu. Jakby nie szło normalnie gdzieś tutaj ten. Dobra, tutaj mamy ametyst, to go sobie zbierzmy, wiadomo. Skoro już tutaj jesteśmy. Ja tutaj chyba byłam, bo tutaj są pochodnie jakieś, chyba że mi się wydaje. Nie no, są pochodnie, tutaj na pewno byłam. Jest nawet skrzynka, no, no pamiętam, to w poprzednim odcinku tutaj byliśmy. Ojejku, no może tutaj ominąć jakiś diament, ale wątpię, bardzo wątpię. No odcinek bez diamentów to jest odcinek bardzo nieudany, chciałam wam powiedzieć, więc yy, średniawka, to nie są diamenty, a plus jeszcze nie mam wody. I to już w ogóle utrudnia mi wszystko. Także warto byłoby tą wodę się zaopatrzyć w jakiś sposób, tylko że... Ojejku. Tylko że aktualnie nigdzie nawet nie ma wody. No najgorzej, słuchajcie, dobra, tam jest jakaś woda. Tylko że nie wiem, czy ja tam się dostanę w jakiś bezpieczny sposób. A zrobimy sobie parkura nad lawą po prostu. O, upsi. Dobra. Wow, to było akurat niebezpieczne dosyć. Dobra, lecimy. Już jesteśmy w miarę blisko. Eee, I tutaj nas nie było przynajmniej. Tylko że czemu ta woda musi być tak daleko gdzieś? No jakby nie mogła być gdzieś blisko, ta woda jest mi tak potrzebna teraz. Okej, widzę, że nie mamy tego. Dobra, to sobie wyrzucimy. Lecimy szybko z patykami, znaczy z pochodniami. No tutaj nie ma nic akurat. Dziwne są te, yy, jak to się mówi, te yy, cave'y. Jakby takie... Z czego ja dostałam? Uuu, słyszę, że ktoś we mnie strzela. Mamy to? Mamy to. Co to było? Czemu ja się jakoś zbagowałam dziwnie? Nie wiem, co to miało być. Ale zagłuszony dźwięk słyszymy. Nie wiem, czy to słyszeliście. A to było śmieszne w sumie. Dobra, czekajcie, zjedzmy sobie coś. Ała, kurde, dobra, to ja stąd idę, bo ja zaraz się stąd zabuguję, ten, będę miała baga i, i, i wtedy będzie przypał troszeczkę. Okej, który to jest poziom? O nie, tu jest ten, znowu ten Stonelink. Czemu on znika? Ja nie wiem, co to jest w ogóle. Strasznie mnie to interesuje, kurde. A tutaj nas nie było jeszcze. Także tutaj jest opcja, że znajdziemy jakieś diaksiki. E, byłoby całkiem miło. Ale z tego, co widzę, to jest ciężko, widzowie. Jest ciężko, panowie. Bardzo ciężko bym powiedziała. No po prostu nie mamy dzisiaj w ogóle żadnego farta, nie? Zero szczęścia. Okej, tutaj coś jest. Widzimy coś, czy nie widzimy nic? Dajmy sobie... No i znowu mi się dostało. Nie, no moja woda.
Brawo, Milki, brawo, Milki, brawo ty po prostu. Dobrze, że przynajmniej ty żyjesz i że się nie spaliłaś jeszcze w tej lawie. Jak się spalę w tej lawie, to kończę odcinek i kończę całą serię i usuwam kanał na YouTube. <laughs> Naprawdę. No i jak ja mam teraz się poruszać bez mojej wody? Nie chce mi się robić nowej wody. A będę musiała, bo kurde, inaczej to nie, ma, nie, nie, nie widzę tego. Coś tutaj się stało nie tak. Czy wy to widzieliście? szesnaście patyków można z tego zrobić. Dopiero teraz mi to mówicie, że to jest możliwe. Okej, okej, no nieźle, no nieźle. Dobra, czekajcie, musimy iść po wodę na pewno. Proszę, tylko nie tam nie wpadnij, Milki. Proszę, jak, jak, ja, ja po prostu się cała trzęsę, nie? No gdzie jest ta woda? Aha, wysoko gdzieś. Jak zwykle, jak zwykle, nie może być oczywiście gdzieś nisko i gdzieś blisko, tutaj fajnie dostępna, tylko musi być gdzieś w najwyższych w ogóle miejscach, momentach życia, także się wdrapywali pod nią. Nie no, masakra, widzowie, mi się aż, aż po prostu nie chce ten, po tę wodą iść, ale no to jest ważne akurat, nie? Także bierzemy, tam jest jakiś spawner, a mi się tam nie chce też za bardzo fatygować po to wszystko. I gdzie była ta lawa, bo już się troszeczkę pogubiłam. Dobra, tutaj to było. Także jazda z tematem. Tam są jakieś diamenty? Chyba nie. Na górze też nic nie ma. No. Nie będę nawet tego komentować. Dobra, widzowie, ja już jestem podirytowana. Kończę odcinek. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści. W sumie jeszcze dzisiaj osiemnastej trzydzieści na moim głównym kanale oraz o piętnastej trzydzieści na moim tym kanale Milky Plus. Także bijcie koniecznie. Do zobaczenia. Miejcie się ciepło i widzimy się jak zawsze później. <laughs> Pa, pa.